Out of the channel in record time. 8 blocks off. Almost there.
A, wróciliśmy!
Trouble.
Pełzak chroniony.
Popping up like weeds.
<gasps> Zapomniałam, że mam tą czwórkę. Tak szczerze. Ja zdążyłam o niej zapomnieć. No.
Creep's getting fixed.
Spoko. Weźmy go potem zwróćmy i ten poszło tu. Dobra. Powinno to tak zadziałać. Ale nie do końca. Z tego co widzę. Kurwica, bo gra mnie oszukała.
Oszukali mnie, banda złodziei.
Dobra, może tak być. Ale są zwrócone. Na wszelki wypadek, co nie? Długo pierdolny. Dobra, zbierzemy komórkę i teraz tak. Pyk. Dobra. No i super.
Just passing through.
Zrobione. Dobra. Nie, no nie mam nowych funkcji, nie muszę tego sprawdzać tak co chwilę. Halo. Halo? Halo. Nie sprawdzaj mi tego, babo. Prób dostępu 16 milionów? Tak? Tak, milionów.
Get ready to get jumped. Or not.
<laughs>
Let's not stick around.
Czemu mnie straszysz, miecz zatoka?
Wish we could just sit and watch the world go by.
Jest jak jest. Ciężkie czasy. Co to?
Got some kind of cheerleader this time.
Mogłabym go zwrócić i by mnie chronił. Chyba. Dobra. Powinien mnie chronić teraz. Chroni mnie. <laughs> Genialne. Już nie. To bez sensu w takim razie, tak szczerze. To już lepiej ich pierdyknąć.
Whoa.
Dobra, w sumie ma to jakiś sens, żebym do końca tego... O, pakiet jest teraz chroniony. To wywalone w niego. Pyk. Nie. Pyk. Nie.
One eternity later.
No dobra, już więcej nie zrobię, ale powinno mi... Dobra, żeby otworzenia nie było. Cyk. I tu. Dobra, i rozdupcyć go, bo nie ma co czekać.
I guess we're done here.
No i super, to lecimy dalej. Gdziekolwiek. Dalej, nie wiem. Miały być tutaj, wiadomo, śpiewy i takie tam.
Hope you're wearing comfortable shoes.
Wyszło gówno. Wyszło jak wyszło.
Here we are.
Gdzie jesteśmy? O ile bardzo ładne zrobili te.
Deserted.
Chciałam animacje też ładne, ale mi chodzi, że ładne te zrobili plakaty do tego.
They know we're here. Hi. Where'd everybody go? Well, we're gonna get you out of here.
Dobre.
He says the process wiped him out. He's too far gone.
O. Czyli nie będzie z niego nic.
This lady again.
Kurczę.
She brought help.
Dobra, jest obrońca. To jest drugi obrońca. Dobra, pyk. I tutaj kolegę też od... Tak? Dobra. Dobra, tych obrońców chcę się pozbyć szybko. Nie tak. Blokowany? O ty kurwa. Zobaczymy, tego się pozbędziemy, co nie?
Nie to. <laughs> Random rzeczy go! Dobra, plan jest taki, że go nie ma. Że pozbywamy się tego gówno. No nie, bo nie zadziała na nią to jeszcze. Dobra, ja po prostu podejdę dup.
Like a charm.
Dobra, za darmo. Pyk. Podchodzimy tu i po prostu... Jak kurwa zwrócony? No. <laughs> I tak się z nimi. Łatwo. Dobra. Jezu, ona się tepnie przecież, jak ja ją pierdolę. Zaraz, zaraz, to może ją ogłuszyć?
Still kicking, huh?
Czyli crasha się opłaca na nią używać. Za darmo.
Whoa, hey.
No już, już.
Okay, get ready.
No nie.
Look at him go.
Dobra.
Think I know where everyone went.
Rozdupcony. Jeszcze nie ma level upu. Dziwne, tak szczerze. Random rzeczy go.